Panie Arku, skąd ten uśmiech?
No tutaj kibice pozdrawiają strasznie mocno od e, pierwszych sekund, fajnie, cieszę się, e, serdecznie pozdrawiam też wszystkich.
Dobry występ to jest, no, jest powód konkretny.
Dobry, dobry występ e, całej naszej drużyny. E, wszystko dzisiaj e, fajnie funkcjonowało i, e, i przede wszystkim cieszy trzeci mecz e, na zero z tyłu. E, obrona się spisała, e, ale też nie można powiedzieć, że tylko obrona, bo, e, bo pracuje e, i pracują napastnicy i, e, i pomocnicy, także e, tutaj naprawdę e, brawa dla, dla całej drużyny.
Najtrudniejszy wasz mecz w tym sezonie z tych, z tych y, trzech, które do tej pory rozegraliście, nie licząc oczywiście tego pucharowego.
Ciężki, ciężki teren tutaj na Widzewie i mm, nie będę cały czas mówił, że derby się rządzą swoimi prawami e, i tak dalej. Mm, Widzew chciał się przełamać e, i, i to była dla Widzewa chyba najlepsza okazja do tego, żeby, żeby to zrobić właśnie z nami. E, my wiedzieliśmy, po co przyjeżdżamy tutaj, po, po trzy punkty i, i cieszę się, że z tego trudnego terenu udało nam się e, te trzy punkty, myślę, że przekonywująco e, zawozimy do, do domu.
W odpowiednich momentach graliście bardzo wyrachowany futbol i efektywny. W odpowiednich momentach strzeliliście te gole, bo Widzew zaczął agresywnie pierwszą połowę, zaczął całkiem przyzwoicie drugą. Pan miał przy tym strzale Czubaka trochę pracy, no później Tanżyna, to już było dwa do zera i w odpowiednim momencie i w pierwszej, i w drugiej po połowie dawaliście znać, kto tutaj, kto tutaj ma ten mecz wygrać.
Tak, e, tak było, że, że, że Widzew pierwszy ruszył, chciał chyba e, no, zaznaczyć swoją obecność, że grał u siebie i, e, i przez chwilkę e, no, wybijaliśmy ich z rytmu, ale później wszystko wróciło do normy i, e, i po prostu graliśmy, graliśmy w piłkę. I e, druga e, połowa e, podobna. E, na początku Widzew ruszył do odrabiania strat, a później my kontrolowaliśmy, e, strzeliliśmy drugą bramkę. No i później graliśmy w piłkę, więc e, chyba miło było też e, popatrzeć na to, jak, e, jak gramy w piłkę.
cztery zero z Odrą, trzy do zera ze Stomilem, dwa do zera z Widzewem, to teraz szykuje się jeden do zera, tak?
Boję się właśnie tego, że kurna, tak schodzimy. E, nie, no najważniejsze trzy punkty, koncentracja. Pocieszmy się jeszcze dzisiaj, a e, nie ma tego czasu za dużo, bo już w sobotę gramy kolejne spotkanie, więc e, szybka regeneracja i, e, i koncentracja na, koncentracja na kolejne spotkanie.
Koncentracja. Gratuluję ten, tej koncentracji wygranej.
Dziękujemy ślicznie, dziękuję ślicznie.